Hej wszystkim, z tej strony Charmin, witam was bardzo serdecznie w Cinderelli. No nie było nas tutaj miesiąc, a mianowicie dlatego, iż moja rodzina była okropnie chora. Ja też byłam okropnie chora, także ciągnie się to za nami i nie chce się tak naprawdę skończyć. Ja dalej troszeczkę kaszlę, dalej nos zapchany, ale no już udało mi się, słuchajcie, tutaj usiąść. Też mam strasznie dużo pracy, bo wiadomo, nie zarobi się samemu na tak ważny moment w życiu jak ślub, także <laughs> słuchajcie, powiem wam, że po prostu nie miałam kiedy, ale dobrze, dzisiaj wracamy sobie już do naszego Claude'a i Lamy, którzy będą ze sobą walczyć. Okej. I mówi to mężczyzna, który jako pierwszy oczywiście kazał nam się tutaj sparingować ze sobą. Lance ponownie się na niego rzuca i tym razem Claude blokuje go swoją szpadą. Słychać głos metalu, jak się ze sobą tutaj panowie biją. Claude oczywiście porusza się bardzo szybko, otacza go. No i stara się jakoś tak stanąć, żeby być tuż za swoim bratem. Dotyka Lance'a swoim orężem w ramię, czyli przegrany jeden. Lance tak szybko się do niego odwraca, że nawet Claude nie jest w stanie się odsunąć. Uderza Claude'a w sam środek klatki piersiowej, sprawiając, że ten się zatacza. Widzę, że Lance jest bardzo zdenerwowany. Wystarczająco, żeby jego policzki aż lśniały czerwienią. Ale ku mojemu zaskoczeniu Claude się tylko śmieje. Takie typowe ze twojej strony, Lama. Dalej się oczywiście ze sobą sparingują i w tym czasie Claude oczywiście nie waha się tylko wtedy, kiedy czuje, że może dostać punkty. Jest w stanie jeszcze dotknąć Lance'a dwa razy, bez oczywiście dostania jakkolwiek mieczem po sobie. Garland krzyczy, że to koniec meczu, kiedy Claude trafia po raz ostatni, ale ku zdziwieniu Lance wcale nie chce zaprzestać. Ponownie naciera na swojego brata i Claude, jak zawsze, stara się odbić jego uderzenie, no i stara się także zachować dystans. A to co? No przecież powiedziano, że mecz się skończył. Albo może chciałbyś zagrać aż do 3 punktów. Jestem pewien, że i tak czy siak wynik, jaki mamy teraz, się nie zmieni. Tym razem Pokonam cię nawet nie próbując. W ten sposób nie będzie to dla ciebie aż tak bolesne. Widać, że Lance jeszcze bardziej się denerwuje, ponieważ czerwień na jego policzkach wręcz błyszczy. Przestań to robić. Claude uderza swoim orężem w wyciągniętą szpatę swojego brata. No i zaraz potem odsuwa się, ale nie odpowiada. Przestań patrzeć na mnie z góry, jakbym był gorszy. Teraz się tak beznadziejnie uśmiechasz, ale zaraz potem zrobisz się strasznie zdenerwowany, kiedy mi nie idzie. A żeby spowodować, że będzie to jeszcze gorsze, odmawiasz mi pomocy, ale wciąż nazywasz mnie słabym, kiedy staram się zrobić rzeczy sam. Jesteś niewystarczającą chodzącą sprzecznością, bracie. Zanim ktokolwiek z nas może zareagować, Lance już rusza na Claude'a z uniesioną szpadą. Poruszam się instynktownie, wyciągając moją dłoń przez siebie i sprawiając, że moją magią, że Lance zatrzymuje się w powietrzu. Jego ramię jest otoczone lodem w momencie, kiedy zaraz ma dotknąć ramienia Claude'a. Jauć! <laughs> Charmin, to takie troszeczkę, wiesz, nie fair. A przepraszam, Lucette, my tutaj się nazywamy Lucette, przepraszam. Jego ramię jest teraz pokryte białością, tak, i nie może się poruszyć. Stoję dalej w tym samym miejscu, marszcząc brwi. Lance, wasza potyczka się skończyła. Kiedy tylko puszczam to wszystko, oręż Lance'a wypada mu z dłoni i legnie pod nimi. Ja bez miecza Lance wydaje się, jakby miał się w sobie zapaść. Bierze krok w tył. Widzę, że na jego twarzy maluje się zarówno poczucie winy, jak i smutek. Ja przepraszam. Przez dalszą część jest cichy. Zarówno Garlan, jak i Claude patrzą się na niego spod łba, ale zaraz potem relaksują się, kiedy Lance bierze głęboki oddech i unosi swoją głowę. Okej, poddaję się, wygrałeś, Claude. Zaraz potem odwraca się i zaczyna iść, nie mówiąc nic więcej. Claude i Garlan obydwoje patrzą po sobie cicho, nie mówią nic, dopóki on gdzieś nie zniknie. A to co to było? Jego prawdziwe uczucia.
Zazwyczaj, kiedy się zdenerwuję, wychodzą one na jaw. Zawsze tak było. Zawsze tak sprawiałem, że ze mną rozmawiał. Kiedyś byłem taki sam. Wszystkie sekrety trzymałem dla siebie, chyba że ktoś mnie sprowokował. No, pamiętamy, pamiętamy. Claude patrzy, jak jego brat znika w oddali, troszkę przygnębiony. Naprawdę chciałbym myśleć, że ja się od tego czasu zmieniłem, ale Lance wzrusza ramionami. Czy powinniśmy za nim pójść? Czy to mądre? Prawdopodobnie nie. Zazwyczaj, kiedy Lance tak odchodzi, naprawdę potrzebuje czasu dla siebie, żeby się zreflektować. A co się stanie, kiedy za nim pójdziesz? Zazwyczaj pomyśli, że chce się z niego naigrywać. Patrzę za Lance'em, który wycofał się niezadowolony. Przecież powiedziałam Claude'owi, że dzielenie się swoimi emocjami, nie emocjami chciałam powiedzieć, emocjami jest pierwszym krokiem, żeby rozwiązać problemy. Nie mogę po prostu tak Lance'a zostawić samego. Nieważne jak ma być, ja wciąż się o niego martwię. Może ze mną porozmawia. Pójdę za nim i kiedy ty będziesz gotowy z nim porozmawiać, też możesz przyjść i nas znaleźć. W porządku. Pomogę Garlanowi wszystko spakować. Zatrzymuje się i patrzy na mnie ponownie. Oj, kochanie, dziękuję ci, że interweniowałaś. Prawdopodobnie miałbym niezły siniak na ramieniu, gdyby nie ty. On i Garland zaczynają wszystko pakować, a ja pędzę za Lance'em. No, jestem ciekawa tej rozmowy. Kiedy już popytałam sługów, którzy tutaj gdzieś niedaleko byli, jestem w stanie powiedzieć, gdzie Lance się zaszył. Idę w tamtą stronę, żeby go znaleźć i widzę, że wpatruje się w wejście. Patrzę się także i do góry na niebo, bez uczuć. Jednakże kiedy ja podchodzę, zauważa mnie. Widzę w jego oczach, że jest mu przykro. Zaraz potem szybko się ode mnie odwraca. Cześć, Lance. Odpowiada mi małym, zastraszonym uśmiechem. Przepraszam za to, jak się zachowałem. Nie było to zbyt szarmanckie, prawda? Myślę, że Claude starał się go jakoś tak stłamsić, dlatego, żeby okazał mu swoje prawdziwe uczucia, ale... Ja także zastanawiam się, jak mam tutaj się poradzić. Nie mam zielonego pojęcia, co my powinniśmy zrobić jako Lucette.
Myślę, że jemu przyda się takie trochę, żeby ktoś mu powiedział, jak ma się zachowywać, więc spróbujmy na niego troszeczkę nakrzyczeć. Nie, to nie było. Powinieneś porozmawiać z Claude'em prawdziwie, zanim do tego wszystko doszło. Do tego wszystkiego doszło, przepraszam. Lance marszczy swoje brwi na mnie. Ale ja z Claude'em zawsze tak rozwiązywaliśmy problemy. Zmuszając siebie do potyczek, tak? Oho, chyba dobrze, żeśmy wybrali. Odbija piłeczkę ciężko wzdychając. Nie jest to zbyt dobre, prawda? Wcale. Wydaje mi się, że o wiele łatwiej by było, że jakbyś powiedział mu, jak naprawdę się czujesz, zanim dopuściliście się obydwoje tego, co dzisiaj zaszło. Poza tym agresja w miejscu publicznym sprawia, że ludzie także zaczynają mieć inną opinię na twój temat. Jesteś zadziwiająco szczera, księżniczko. Mam nadzieję, że Kloda później <laughs> też mu tak nagadasz. A za co miałabym mu nagadać? Za bycie niedżentelmenem i czepianie się najmniejszych rzeczy. Czepianie się. Myślę, że potrzebujesz nowego sposobu, żeby wyzbyć się z siebie tej swojej agresji. Claude także tego potrzebuje. Claude spojrzał na mnie, jakby był, przepraszam, Lance spojrzał na mnie, jakby był gotowy, żeby coś powiedzieć, ale zaraz potem zauważyłam, że patrzy się za moje ramię. Jednakże zaraz szybko jego oczy umykają w inną stronę. A tutaj co się zadziewa? Mógłbym przysiąc, że taką konwersację już kiedyś gdzieś słyszałem. Ale wszystko to, co teraz dochodzi do moich uszu, to tylko jakieś tam odgłosy natury, w sensie te takie, wiecie, brzydkie, zielone, co wydają takie dziwne dźwięki z siebie, zapomniałam imienia po polsku. <laughs> A po coś... A, świerszcze. A po coś żeś tutaj przyszedł, żeby znowu na mnie wrzeszczeć? Taki miałem zamiar, dobrze, żeśmy wybrali, żeby na ciebie nakrzyczeć, jak to powinien zrobić starszy brat, ale wygląda na to, że moja ukochana przyszła żona już to zrobiła. Czyś ty nas podsłuchiwał? Oczywiście, że nie. Mam po prostu dobre uszy. Skoro Lucette już z tobą porozmawiała, nie przybyłem tutaj, żeby mówić, ale żeby cię przeprosić. Ty? Przeprosić mnie?
Naprawdę swoim gadaniem sprawiasz, że ludzie mogliby pomyśleć, że jestem bez serca. Kretynie. <laughs> I po tym wszystkim, do czego tutaj doszło, przyniosłem ci prezent na przeprosiny. Wyciąga małe zawiniątko, które trzymał przy sobie, do Lance'a. Natychmiastowo je rozpoznaje i nie jestem zdziwiona, kiedy Lance wyjmuje małą babeczkę. To jest... Babeczka jest wypełniona czereśniami. Lance wpatruje się w nią troszeczkę niepewnie, ale zaraz potem wpycha ją z powrotem do miejsca, z której ją wyciągnął. Ale ponownie wyciąga ją i bierze niepewnego gryza, uśmiechając się. Wiśnie to najlepszy podarunek od Boga, jaki ludzkość mogła dostać. <laughs> Ojejku. Widzę, jak na ustach Claude'a pojawia się zawiedocki uśmiech. Patrzy się na mnie i posyła mi oczko. No i widzisz, kochanie, powiedziałem ci przecież, że mój brat uwielbia czereśnie. To wcale nie tak. O, jaki rumiany się zrobił. Ale jest słodki. Ja mu troszeczkę współczuję, że musi tak tutaj się zmagać z tym byciem królem. Lance wpycha w połowie zjedzoną babeczkę, strasznie się rumieni i stara się jakoś odchrząknąć. No dobra, ale dlaczego tak naprawdę mi ją kupiłeś? Oferuję ci rozejm. Lance wpatruje się przez chwilę w to, co zostało z babeczki, myśląc, w takim razie może nie jesteś aż tak bez serca, ale zdecydowanie czasami się tak zachowujesz. Przez to, jak bardzo jesteś wymagający, ale również, że się tak na mnie troszeczkę wyżywasz. Tak, wiem i też za to przepraszam. Wiesz, ja tylko okazywałem moją zazdrość. Zazdrość? Jesteś zazdrosny o mnie? Przez chwilę Lance wygląda na zaskoczonego, ale zaraz potem wzdycha. Dlaczego miałbyś być zazdrosny o mnie? Czasami, Lama, naprawdę możesz być głupi jak but. Czy naprawdę muszę ci to wyjaśniać? Nazywasz mnie idealnym. Ale czy kiedykolwiek zatrzymałeś się i rozejrzałeś się wokół? Ludzie cię kochają. Nie rozumiem.
Claude, ty chyba mieszkasz w jakiejś bajce i w międzyczasie ja wciąż jestem w twoim cieniu. Bez ciebie w Brugantii, jeżeli ja tam będę, to nic dobrego z tego nie wyjdzie. Claude marszczy brwi na swojego młodszego brata. Wiesz co, chyba powinienem odwołać moje przeprosiny, to jest żałosne. Widzę, że Lance zaczyna się denerwować. Zawsze taki jesteś. Staram się być z tobą szczery, a ty się ze mnie nabijasz. Ponieważ Lance, którego ja znam, jest pełen woli walki i chętny, żeby mieć jakieś tam zawody. I od tak nie rezygnuje z wyzwań, które są przed nim. Ty jest zawsze dla wszystkich uprzejmy. Ale nie jest tak, że aż tak napuszony, żeby nie przyznać się, że przegrał ze swoim własnym bratem. Kiedy Lance nareszcie się odzywa, jego głos jest delikatniejszy. Nigdy nie byłbym w stanie zrobić tego, czego ty zrobiłeś, Karma. Czego? Przeprowadzić się tutaj. Żeby wziąć wszystko na swoje barki. Lance uśmiecha się troszeczkę smutny. Końcem końców, kiedy się już wyniosłeś z Brugantii, wszystko to sprawiło, że ukazała się moja pewność siebie. Ale jak będę mógł się wykazać, jeżeli ciebie tam nie będzie i nie będę mógł stoczyć z tobą żadnych pojedynków? Skąd będę wiedział, jak mam się zachowywać, jeżeli ciebie nie będzie jako mojego głównego modela do naśladowania? A więc i tak czy siak na końcu cała ta sytuacja jest tylko dlatego, że Lance porównuje się cały czas do Claude'a, a Claude porównuje się cały czas do Lance'a. No to kurde, panowie, my tutaj dojdziemy na pewno do jakiegoś porozumienia. Jezu, jestem takim głupim bratem. Przepraszam, jakiego głupiego brata ja mam? Coś ty powiedział? Słuchaj, masz teraz szansę, żeby stanąć twarzą w twarz ze mną. Zanim... Kiedy to ja miałem odziedziczyć tytuł w Brugantii, zawsze mówiłeś, jakim byłbym niekompetentnym królem, jeżeli miałbym się już nim stać. Zawsze to mówiłeś, że ty możesz być lepszy. Teraz masz szansę, żeby tego dowieść, zarówno mnie, jak i mojej narzeczonej.
Lance patrzy się to na jedno z nas, to na drugie. Widzę, że szok ma wypisany na twarzy. Jest to tak dziecięce, że nie mogę nic na to poradzić, ale się uśmiecham. Te porozumienie pomiędzy Angelią i Brugantią sprawia, że nasze kraje są bliżej siebie niż kiedykolwiek wcześniej. Obydwoje będziemy liczyć na ciebie, żeby pomóc nam załatać tę przestrzeń pomiędzy naszymi państwami, kiedy tylko ty obejmiesz tron. I kiedy to zrobisz, nie chcę, żebyś zachowywał się tak jak ja. Chcę, żebyś zachowywał się tak jak ty. Przypominam sobie sposób, w jaki Lance zachowywał się, kiedy ćwiczył swoją przemowę. Powiedział mi wtedy, że jest naprawdę straszny, jeżeli chodzi o występy publiczne, ale Claude powiedział mi, że kiedy ich dwójka miała te jakieś tam zajęcia z wymowy czy coś takiego, słuchajcie, kot na mnie wlazł, także muszę się bardzo skupiać. Naprawdę nie jestem zdziwiona, że był taki sfrustrowany, jeżeli chodzi o Lance'a i jego ćwiczenia. To dlatego, że próbował być kimś, kim on tak naprawdę nie jest. A Lance troszeczkę pod tą presją zaczynał się załamywać. Lance. Lance zwraca się w moją stronę. Tak, księżniczko? Pamiętam ten czas, kiedy to Emmeline była bardzo zestresowana, ponieważ próbowała zachowywać się tak samo, jak zachowują się ludzie z wyższych sfer. Pamiętam, że w tym czasie całym moim światem była moja matka i chciałam być taka jak ona. Do takiego stopnia, że tak naprawdę nie widziałam, jaki jest świat wokół mnie. Tak bardzo, że nie umiałam nawet stworzyć swojej własnej opinii, dopóki nie wyszłam z jej cienia. Są pewne odpowiedzialności, za które ty musisz odpowiadać, jeżeli chodzi o ludzi. Zarówno twoje słowa, jak i akcje powinny być twoje i tylko twoje. Claude uśmiecha się. Zawsze wiesz, jak wszystko podsumować, kochanie. Odwraca się z powrotem do swojego brata. I tak. Chcę, żebyś zdał sobie z tego sprawę, że jesteśmy sobie równi. Ja wiem, jak ciężko jest być królem, ale ta odpowiedzialność, z której musisz stawić czoła, musi być tak samo, jak ty teraz musi być taka sama, jak ty teraz stawiasz się twarzą w twarz ze mną.
To jest właśnie to, czego życie tutaj mnie nauczyło. Nawet jeżeli ci wokół mnie mają inne opinie niż ja, w życiu nie mógłbym się wyzbyć swoich wartości i swoich wierzeń. Patrzy się na mnie. Pomimo tego, że nasza kochana księżniczka tutaj ma naprawdę mocno zakorzenioną opinię, my razem nad tym pracujemy. To jest właśnie znaczenie bycia osobno, jak i razem dla kogoś. Lance patrzy na naszą dwójkę bardzo zamyślony. Ta cisza sprawia, że Claude zaczyna się troszeczkę irytować, ponieważ wygląda to, jakby miał zaraz nakrzyczeć na swojego brata ponownie. I nagle Lance śmieje się. Naprawdę jestem szczęśliwy, że zakochałaś się w moim bracie, Lucette. <laughs> Myślę, że jedynym powodem, dla którego on w końcu dorósł, to ty. Claude czasem wydaje się, jakby próbował być taki cały lśniący, tak, i dziecięcy. Ale myślę, że bez niego w życiu nie nauczyłabym sama siebie, jak być dorosłą. No i bez niego w życiu nie nauczyłabym się, czym jest szczęście. No i także i miłość. Wygląda na to, że teraz, kiedy już go nie będzie, muszę dowieść siebie. Patrzę się na Claude'a i widzę, że pomiędzy nimi będzie tutaj jakaś, że tak powiem, porównywanie siebie. Ale tym razem nie dam się. Ach, te słowa to muzyka dla moich uszu, lama. A mógłbyś już mnie tak nie nazywać? Lama nie jest zbytnio wyrafinowane. Może i nie. I może to jest powód, dla którego tak bardzo lubię je używać. Nie martw się, Lance. Claude wciąż nazywa siebie księciem kameleonem i to zdecydowanie także nie jest zbytnio wygórowane. O, jakie rumieńce! Claude rumieni się, kiedy jego brat śmieje się. I właśnie tak to ciężkie uczucie, jakie było pomiędzy nimi, znika. Dni bardzo szybko mijają. Pomimo tego, że może już nie jestem aż taka zajęta, tuż przed naszym zamąż pójściem wydaje mi się, jakbym miała wszystkiego na głowie.
Claude i ja mamy tyle rzeczy, do których musimy się przygotować, a nasza rodzina wciąż pyta nas o opinię, jeżeli chodzi o całą tą otoczkę festiwalu, która ma się odbyć potem. Dni są coraz bardziej wykańczające niż były jakieś tam tygodnie wcześniej. Dobra, słuchajcie, ale tutaj to my się zatrzymamy, bo zaraz będziemy mówili o ślubie, także myślę, że to jest na kolejny odcinek, bo tak to już chwilę były walki i pouczanie siebie nawzajem, a ślub myślę, że no, powinien mieć swój własny odcinek. Także słuchajcie, ja wam bardzo serdecznie dziękuję, mam nadzieję, że się podobało. Przepraszam, że to tyle trwało, mam nadzieję, że już teraz wszyscy będziemy zdrowi i nic nam tutaj się nie wydarzy. Także słuchajcie, bardzo wam dziękuję, trzymajcie się, pa pa!